Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Trine 5. Kontynuujemy naszą przygodę. Jesteśmy właśnie w takich podziemiach, nie wiem, jak tu w ogóle się dostaliśmy. Po prostu chcemy dojść do astralnego obserwatorium. No i czeka na nas taka zagadka. Ja bym jeszcze sobie sprawdziła, zanim tu wskoczę, czy ten laser zniszczy nam to. O kurczę, zniszczy. Czyli to chyba trzeba tak jakoś szybko. Jak to zacznie po prostu się wracać. Tak, i jeszcze spróbuję po prostu odbić ten laser. Tak, i on po prostu wtedy nam nie zniszczy tego pudełka. Okej, szybciutko. I jesteśmy, świetnie. Co dalej? Kilka punktów dostaliśmy, ale mamy na razie tylko 4, więc myślę, że znajdziemy ich troszkę więcej i wtedy sobie będziemy kupować ulepszenia. A dodatkowo tu mamy jakąś walkę, więc chodźmy może tu na drugą stronę i spróbujemy sobie ich pokonać.
To chyba wszystko. I tutaj już mamy jakąś zagadkę.
This is a nice room.
It's called a planetarium, I believe. It projects stars and planets onto the ceiling, you see.
Oh, that's right.
Czyli będziemy mieć tutaj jakąś zagadkę związaną chyba właśnie tutaj z oświetleniem tych gwiazd. No zaraz zobaczymy. Ponieważ możemy sobie to ustawić w którymś miejscu. A, to nam się otwiera. Nie wiem, co to teraz daje. Musimy wszystkie te gwiazdy oświetlić, tylko teraz na przykład jak robiliśmy coś takiego, to też to świeciło. Udało się i otwiera nam się w tym momencie przejście. Ja sobie jeszcze tylko zerknę, czy tutaj coś jest. Ale nic nie ma, więc schodzimy. Okej, to się otworzy. Nie chcę na to chyba stawać. Nawet jak tak boczkiem zrobię, no to mogę to tylko zamrozić. Ale nie wiem, czy to będzie nam potrzebne. No zobaczymy. Teraz jeszcze tutaj te pudła. I mieliśmy jakąś taką kulę. Nie wiem, co to było, bo <laughs> zdążyłam już to zniszczyć, ale może jak następnym razem ją znajdziemy, to będę na nią bardziej uważać. Bo ona na przykład jest tam na latarni. Poczekajcie, bo tutaj kolejne punkty. Może jeszcze inaczej to zrobimy. Na przykład spróbujemy sobie to zestrzelić Zoją. Gdzieś w ten sposób? Tak, da się. Dobra. I tutaj jest ta kula, tylko ja nie jestem w stanie jej podnieść Amadeuszem. Mogę ją tylko zestrzelić. Aha, i ona się po prostu rozbija. Dobra.
Tutaj przeskakujemy. Ła, czemu tak? Przy okazji znaleźliśmy jeszcze przejście dodatkowe. Tylko czy ono jest dodatkowe? Tak, ono jest dodatkowe, bo nie ma dalszego przejścia. Więc tu mamy dźwignię i będziemy mogli tym sposobem wrócić. A tutaj jeszcze jakoś oświetlamy tą gwiazdkę. Przynajmniej tak bym chciała. Tylko na przykład zróbmy to od góry. Jakby się dało. Da się. Tutaj punkty. Czekajcie, bo spróbuję sobie zrobić w ten sposób. I czy tu na przykład strzelić się w to da? Chyba że muszę światłem na przykład na to najechać jeszcze. Bo inaczej to się zamyka. A tak uderzyć tego się nie da. I mamy tam skrzynię, więc no trzeba się tam dostać. Ale dobra, czekajcie. Zrobimy w ten sposób, że spróbujemy sobie tu przejść i zebrać te rzeczy.
Our services include summoning and banishing rituals, skeleton minion training, golem building,
Udało ci się znaleźć nową ciekawostkę. Zobaczmy ją sobie. I to chyba była ta ciekawostka. Ciekawostka nekromanty, ziemianki nekromanty, więc w każdym tutaj zostały nam po dwie ciekawostki do zdobycia, więc no, będziemy szukać. A dodatkowo jeszcze te punkty do zebrania.
carrying heavy objects.
Okej, mamy. Dobra, zbieramy punkcik i to chyba wszystko, co można było tu zebrać. Wracamy na górę. Oczywiście jeszcze musimy sobie samemu zbudować wyjście, bo czemu by nie? Ale wiecie, i tak biorąc pod uwagę to, że przez przypadek tu trafiłam, to i tak jest naprawdę świetnie. Dobra, jeszcze te punkciki. No i to chyba naprawdę wszystko. Co my tu mamy? Jest jakaś klapa na górze. Oczywiście możemy sobie tu klonem zejść. Aha. Nie zejdziemy za bardzo, bo tam się kręci koło zębate.
A, możemy zamrozić koło i po prostu sobie tu przejść, ale może zejdziemy faktycznie tam na dół. Okej, tak tam nie zejdę, więc możemy sobie wyjść tylko na górę. Tak, i co teraz? Wychodzimy na górę. Dobra, kolejny checkpoint. Co my tu mamy? Tutaj można zamrozić. Coś się stało, bo było słychać, że jakby się coś otwierało. Tylko nie mam pojęcia co.
Why are there evil death rays in this observatory?
The tower's defenses must have activated when the Clockwork Knights attacked.
Let's carry on, evil rays or not. We've a wizard to rescue.
Faktycznie lepiej się pospieszyć. A my tu mamy kulę, która jest odporna na te wszystkie płomienie. Tylko jakby jej użyć tutaj, skoro z dwóch stron będą nas tutaj atakować. Tu nic nie damy. Może jakoś w ten sposób i sobie po prostu zablokować. A tylko zanim my spadniemy, to już troszkę minie. Sprawdzę jeszcze, czy coś się zmienia, jeżeli zablokujemy sobie to. Ale nic widocznego takiego.
Nie wiem, czy o to chodziło, ale to był jedyny pomysł, który przychodził mi do głowy. Ale działa, to znaczy, że jest naprawdę nieźle. Okej, czyli tu musimy sobie zrobić przejście. Czyli skorzystamy sobie z magicznych strzał w ten sposób. I teraz możemy sobie wyjechać na górę, bo czekają już tam na nas przeciwnicy. Mianowicie tutaj pająki. Udało się. Dobra, i tutaj coś też mamy. Ale nie wiem, czy coś nam to da. Ponieważ teraz jest bardzo ciężko wyjść. Chociaż może w ten sposób? Dobra, tylko do czego to było? To naprawdę ciężko stwierdzić. Okej, wychodzimy na górę. To jakiś dywan z kotem, <laughs> bardzo ciekawy. Oczywiście coś wyżej musi być. No, dawaj Poncjusz. Okej, chyba wszystko zdobyte. No i kolejna zagadka.
What's with this, then?
That's obviously a ruby and an emerald, and I don't know what the third one is.
They're planets, obviously.
Oczywiście planety. Okej, czyli możemy sobie trzymać tą dźwignię. Na przykład w ten sposób. I co my tu możemy jeszcze zrobić? Możemy uderzać w to. I wtedy zmieniają nam się te zewnętrzne, a tutaj wewnętrzne. I musimy pewnie gdzieś światło nakierować.
Pewnie tutaj. I już nam się udało. Więc naprawdę bardzo szybko poszło. Kolejni przeciwnicy. I co my tu jeszcze mamy? Tam na górze chyba już nic nie ma. Więc dobra, zejdźmy sobie. Bardzo ładnie się to prezentuje.
You monsters! Hang on. These Clockwork Knights are turned to stone.
It must be Valerius's doing.
Good thing one of the wizards can actually defend themselves. Maybe he'll give us a hand.
Już właśnie chciałam tutaj atakować. A okazuje się, że nie musimy. Zaraz zobaczymy, bo tam coś na górze chyba jeszcze jest. Ale właśnie nie przejdziemy. O, księżyc. A i możemy, zobaczcie, sobie je tutaj zniszczyć. Więc też ja bym tak zrobiła, żeby odblokować sobie to przejście na górze. W ten sposób. Okej, chyba jest. Powinno się udać. Teraz wepchamy i niszczymy. A co ciekawe, nic tutaj nie ma. Chociaż naprawdę takie miejsce, gdzie no powinno coś być. Ale ładnie. Zobaczcie. Tam w oddali jakieś miasto chyba, bo świecą się światła w domach. A my musimy tutaj zmienić kierunek i dostać się dalej. Jesteśmy. Kolejny checkpoint. O.
Someone likes gardening.
Zabawa z wodą. Czyli tutaj napełniamy. Ok, to wszystko. I teraz przydałoby się trochę światła, prawda?
Urosły nam kwiaty, po których sobie chyba wyjdziemy wyżej, ale ciekawe. Oczywiście nie zabraknie tu również przeciwników. Świetnie. I na górze mamy jakieś takie dziwne urządzenie. Zaraz sobie zobaczymy, bo można je po prostu tutaj ściągnąć z tej liny. A, i pomogłoby nam wyeliminować tego pająka. My poradziliśmy sobie sami, więc dobrze poszło. Co my tu mamy? Możemy sobie zrobić przejście po tym. Takie schodki. I co ciekawe, to naprawdę działa. Tutaj chyba nic więcej nie ma. Dobra, idziemy dalej.
Ah, more planets. Why is one a different colour from the ones we saw before?
Is this an accurate depiction of space, then?
No, they're... Well, you two wouldn't understand important academic concepts.
Dobra, wkładamy w miejsce beczki i powinno wszystko działać. Dokładnie tak i odblokowuje nam się przejście z drugiej strony. Więc możemy sobie przejść, ale oczywiście ja jeszcze sobie sprawdzę, czy coś tutaj jest. Nie wiem, czy dam radę tam na te planety wejść, chociaż coś tam się świeci. Więc spróbujemy. Właśnie, jest tam coś. Tylko jak się tam dostać? Okej, wyjeżdżamy. I faktycznie mamy ten duży punkt. On chyba daje nam 5 punktów doświadczenia. Tak, mamy 23. A, ciekawe, naprawdę nie spodziewałabym się tego. A jednak to Trine 5, więc tutaj wszystkiego można się spodziewać, nawet tego niespodziewanego. Okej, co by tu dać? Co by tu dać? Czy dałoby się przenieść na przykład to? Dałoby się. No tylko to jest na łańcuchu. Więc nie wiem, czy jakoś dam radę.
A, to się łączy. I możemy użyć dźwigni. Wjeżdżamy jakąś windą. Co tu mamy? Jakiś magiczny rycerz znowu. Mam nadzieję, że nas nie zaatakuje. Chociaż tak patrzy się na nas. No nie. Wilhelmaton. Jeśli dobrze czytam. Tutaj tego w ogóle nie mogę podnieść. Nie wiem, co mam robić. Czym atakować? Kim atakować? No najwyraźniej w te ręce, ale... Jak ja to mam zrobić? Tutaj można. Spróbujemy sobie tu dać może kostkę, bo wtedy to działało. Może teraz też zadziała i działa. Okej, uderzamy. I co teraz? A, uderzasz w nas, co? No dobra. Teraz na górze tam są rzeczy. Też sobie spróbuję tam bloczki dać. Dobra. Jest. I teraz działa. Uderzamy. Dobra. I 3. Jeszcze 2 razy. Blokuje się. Jakieś klocki na nas spadają. Dobra. Co tu się dzieje? Dobra, teraz pewnie musimy to odbić. Odbijamy do góry, dokładnie tak. A i zablokowana tarcza na razie. Ale część zniszczyliśmy, więc i tak jest super. Dawaj, odbijamy, odbijamy. Tarcza zniszczona, musimy czekać.
Dobra, prawie trafiony. Druga ręka. Co jest? Już prawie, naprawdę ostatni strzał. Tylko dobrze odbić. Traf, jest! Jest trafiony. Dobra, teraz będziemy skakać. Raz, dwa i trzy. Skaczemy, skaczemy. Trzymaj się, jest, udało się. Uderzamy. Trzy. Nie wiem, ale skaczę po tym. Okej, jedno ramię. Trzecie i uderzamy. Dawaj. Raz, dwa. Udało się.
Well, this is new.
It's magical. It must be the source of the Clockwork Wizard's powers.
Oh, thank the bees you three are here. I need you to go save Helga and Valerius before those monsters steal their magic powers.
What, does it look like we're doing a charity rescue run? We've our own small wizards to save.
Ah, Barbara, we really need your help. My children have been kidnapped. Do you have any idea where they could be?
But of course I'll help you. Right after you go rescue Helga and Valerius.
We don't have time to go rescue every wizard who can't take care of themselves.
Amadeus, think about Helga and Valerius and his stone-turning magic. Do you think your quest will be easier with Clockwork Knights turning both their powers against you?
Oh, that does sound bad. Our powers can't help us much if we're sat next to garden gnomes on Lady Sunny's lawn.
Then it's settled. You go after my friends towards the Bastion of Hope. Let me tell you what I know.
Barbaro, już idziemy. Kolejne trofeum.
Barbara, a wizard of the Lone Astral Observatory, instructed the heroes where they should go next. The tea-reading seeress directed them to the Bastion of Hope, the proud home of the red-cloaked true knights of the kingdom. First of all, the heroes would have to find their way through some woods, basking in late autumn light.
Okej, czyli mamy już kolejny nasz cel przygody. Bastion Nadziei, jeżeli dobrze zapamiętałam. No i Barbara powie nam, co dalej robić, ponieważ mamy do uratowania w sumie dwójkę dzieci Amadeusza oraz jakichś dwóch czarodziejów. Ale zanim to, jak narrator nam przedstawił, musimy się udać przez jakiś jesienny las, więc zobaczymy, co to będzie, ale udamy się już tam w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Odsyłam was do playlisty, tam znajdziecie wszystkie odcinki z Trine. No i co? Do zobaczenia za niedługo. Cześć!